Ewa Bobrowska, witam i zapraszam na prognozę pogody. Front atmosferyczny przykryje dzisiaj całą zachodnią i częściowo południową też Polskę. Na froncie będą pojawiały się deszczowo-burzowe chmury, ale na razie tylko opady deszczu pojawiają się w Sudetach i pod Wrocławiem. Sprawdźmy teraz szczegóły. Pomorze, Kujawy i Wielkopolska. Tutaj dopiero po południu będą pojawiały się burze i przelotne opady deszczu. Na termometrach od siedemnastu do dwudziestu jeden stopni. Wiatr umiarkowany, ale w trakcie burz powieje mocniej. Na Warmii, Mazurach, Mazowszu i Podlasiu przelotne i słabe opady deszczu, ale w rejonie Białegostoku do końca dnia powinna utrzymać się ładna pogoda. Temperatura od dziewiętnastu do dwudziestu dwóch stopni, wiatr umiarkowany. Lubelszczyzna, tutaj do końca dnia również powinno utrzymać się zachmurzenie tylko umiarkowane i na pewno nie powinno tam padać. Natomiast na Podkarpaciu i w Małopolsce mogą pojawiać się przelotne opady deszczu i w Zakopanem niewykluczone są burze od szesnastu do dwudziestu dwóch stopni. Dolny, Górny Śląsk i ziemia lubuska, tutaj z pewnością przydadzą się dzisiaj parasole. I popada, i zagrzmi, a temperatura od dwudziestu do dwudziestu trzech stopni. Wiatr umiarkowany, w trakcie burz silniejszy. Ciśnienie w dół i po południu wyniesie dziewięćset dziewięćdziesiąt dziewięć hektopaskali. Biometr w większej części kraju jest dzisiaj niekorzystny, więc pogoda może mieć na nas taki wpływ, że możemy czuć się senni, rozdrażnieni, ale nie dajmy się temu. I warunki na drogach też mogą być niekorzystne, może być ślisko. Uważajmy. Do zobaczenia.